Cześć, nie wiem, czy większość z Was wie, ale posiadam także drugi kanał, więc dawno nie robiłem reklamy. Nie wiem, czy większość osób o tym wie, ale mam drugi kanał o nazwie Waszencja, na którym wrzucam w sumie teoretycznie nic ciekawego, ale na ogół nie wrzucam tam Margonem, tylko wrzucam tam jakieś takie, nie wiem, śmieszne akcje z CS-a, jakieś tam pojedyncze. Więc jest tam trochę spam filmikami i jak ktoś kurde chce, to wiecie, możecie zasubskrybować ten drugi kanał. A, jeżeli chcecie, żeby tam był Margonem, no to tam Margonem raczej nie będzie. Ewentualnie tam jakieś kurde pojedyncze akcje, nie? Jakieś pojedyncze legendy tam może będę wrzucał. Wiecie, takie, że zamiast robić miksę herosów, to wrzucę tam kurde jednego herosa i wiecie, że legenda wypadła i takie rzeczy, nie? Ale na ogół to tam będą, wiecie, jakieś takie krótkie akcje z różnych gier, no nie? Tak więc wiecie, link macie w opisie. Możecie kurde na tym filmie zostawić lajka, no nie? Żeby było... No wiecie, lepiej się film pozycjonował. No, możecie zasubskrybować. No, będę tam wrzucał jakieś tam, uznajmy, może ciekawe filmy, no nie? Film, link w opisie. Są tam jakieś, kurwa, nie wiem, jakieś, kurde, 4-sekundowe filmy, no nie? Jak jakieś, kurde, no, jakiś nobek pisze one tap patch.
Ale pierdolnie!
No i tak trochę się przeliczył. No i w ogóle, no, takie różne beznadziejne filmy, nie? Ale nie reklamowałem tego kanału dawno, więc jak chcecie, to możecie zasubskrybować, no takie silnik od wyświetlenia. Jezu. Tutaj jakiś Rusek, kurde, śpiewa.
Новое, а заново, одно об одном. Дорога домой.
Jakieś tam, kurde, pierdolenia, nie? Ale na ogół, kurde, no, możecie zasubskrybować, nie? To będę wrzucał na tamten kanał jakieś tam różne, wiecie, akcje. Margonem będę wrzucał, ale tak mówię, nie będzie tam zwykłych odcinków, tylko będą tam na przykład, wiecie, pojedyncza legenda z Herosa, no nie, coś takiego. No takie normalniejsze filmy będę wrzucał na ten, nie? Tamten jest tylko do wrzucenia takich, kurde, nie wiadomo czego. Coś, co na główny kanał się nie nadaje, tak? No więc elo. Link w opisie. No.